To dostałem telefon od pani, która sto siedemdziesiąt kilometrów stąd zgubiła obrączkę i no aż łzy miała, jak ze mną rozmawiała w ogóle o tej obrączce. Dlatego lecę tam. Plan był taki, żeby jutro za widoku poprawić ten, to, to Władysławowo, no ale to jest bez sensu szukanie obrączek takich luźnych. Po prostu chcę zobaczyć czyjś bardziej uśmiech ze znalezionej zguby, niż po prostu takich obrączek z partyzanta. Kolejny dzień. Wczoraj ujechałem gdzieś tak do drugiej, trzeciej i nie dałem rady. Zatrzymałem się na parkingu w Słupsku, tym parkingu na stacji benzynowej, który już dobrze znam i na którym spałem i na którym jest rewelacją to, że tu jest drzewo, jest cień. Jest piątek i muszę wam wrzucić filmik, dlatego obrączka musi chwilę poczekać. Mam nadzieję, że wrzuci się tutaj mega szybko ten film. Zajmie to chwilę i będę jechał dalej, bo popołudniami mają być burze i chciałbym się przed nimi wyrobić z tą obrączką. Tak ogólnie to wam jeszcze nie mówiłem, czemu to w ogóle zrobiłem, bo sensownym i logicznym dla mnie było zostanie we Władysławowie. Tam jest to miejsce wypłukane, tam będzie wychodziła masa złota pewnie i czysto ekonomicznie to powinienem robić, ale w momencie, gdy ja wczoraj usłyszałem głos tej pani przez telefon, w momencie, gdy ona już, no, słychać było, że, że, że ma łzy w oczach, jak opowiada o tym zgubieniu obrączki i opowiadała o tym, jak ta obrączka jest dla niej ważna sentymentalnie, no to stwierdziłem, że muszę dopilnować osobiście, żeby tą obrączkę znaleźć, bo mam problem z zaufaniem do obcych poszukiwaczy. No, mogę dać to ogłoszenie, mogę znaleźć kogoś, ale w takich momentach ja nie jestem pewien, czy ta osoba nie pójdzie i nie skasuje potem horrendalnych pieniędzy za to. Czy, czy ona nie weźmie sobie tego w kieszeń. I dla pewności po prostu muszę to zrobić osobiście. Wtedy wiem, że ani nikt jej nie ukradnie, ani nikt jej nie będzie chciał nagle tysiąca złotych tylko po to, żeby wyżerować na czyimś sentymencie. Tylko po prostu pojadę, znajdę. No a co dalej, to zobaczę. Być może jeszcze na ten, na ten Władek po prostu wrócę. U Chylozaura zostawiłem swoje klapki. Przyjechałem na boso i zapomniałem w ogóle, że ich nie mam. I teraz zostały mi jedynie te buty nurkowe. Będę musiał iść do marketu i sobie jakieś klapki po drodze kupić. Zwijam te wszystkie graty. Mam nadzieję, że film się szybko wrzuci. Jak tylko się wrzuci, no to od razu wyjeżdżam na poszukiwania. Szybka wizyta w Biedrze, bo coś trzeba jeść. Nie będę znowu siedział do dziewiętnastej i głodował całego dnia. Trzeba w końcu coś zdrowego zjeść. Po takich jedzeniach ciągle w restauracji albo kebaby w nocy na szybko. Cztery cieplutkie bułeczki, dwa serki. Jak złoto będzie.
No widzicie, to jest zdecydowanie najpiękniejsza miejscowość, jeżeli chodzi o po prostu taki luz, ciszę i spokój. No i ten darmowy parking przy samym morzu. Rewelacja. Gdzieś tu pani ma na mnie czekać w niebieskiej tunice. Tylko problem jest taki, że ja nie wiem, co to jest tunika. Po prostu będę szukał jakiejś pani w niebieskim jakimkolwiek ubraniu. Tunika to co to jest? Sukienka? Taka długa? Nie, nie wiem. Jakoś się musimy znaleźć. Plus minus jest to gdzieś tutaj. Maksymalnie sobie pójdę z dziesięć metrów, to już jest takie maksimum. Pani mówi, że tak do około trzech czterech metrów, bo dokładnie wie, przekładała z palca na palec i dokładnie wie, w którym miejscu to zginęło. Tylko że no wiadomo, jak się wyjdzie z wody, to, to już nie ma tej pewności. A w wodzie nie ma takich punktów odniesienia. Tu już i tak jest dobrze, bo, bo są falochrony, więc jest o wiele łatwiej. No i lecimy. Powinien być, powinna być szybka akcja, bo pogoda jest idealna, przejrzystość wody jest bardzo dobra, klarowna, spokojne morze powoduje też to, że ja widzę, gdzie szedłem i gdzie wrócę, pociągnę za sobą sito i zostawiam kreski. Ja jestem dobrej myśli. Kolejny sygnał w tej ziemi i jest dwa złote. Sygnał taki nie za ładny na zawleczkę. No ale jak już wiadomo ze wcześniejszych odcinków, obrączki lubią bić na zawleczkę. I takich sygnałów nie wolno lekceważyć. Dziwna tu jest taka darń, ja nie wiem, co to nawet jest do końca. Czegoś takiego normalnie się nigdzie nie spotyka, ale widać, że przez to taka obrączka by nie przeleciała. Więc ta obrączka musi tu leżeć. I to jest tylko kwestia godzin albo i minut, kiedy się na nią najdzie. Bo to, że ona tu leży, to jest pewne. Może jej nie zabrało. Sygnał taki trochę wyższy jak dwa złote. To może być obrączka, ale to bym musiała mieć siedem gram. A to nie jest obrączka, tylko to jest ołów wędkarski. Jakaś przynęta, w sensie obciążnik kiedyś był. Teoretycznie powinienem mieć tu dokładnie dwadzieścia groszy. dwa tysiące trzynasty. Obok jest jeszcze żelazny sygnał, kopnę go, bo to też może być monetka. Zobaczcie, co tutaj jest za ziemia. O co to w ogóle chodzi, że to takie jest kruche. I zobaczcie, jak fajnie widać monetkę. Myk, która tutaj siedzi. Tutaj obrączki też by były. Tylko problem, że to jest o wiele mniej uczęszczane kąpielisko niż, niż Władysławowo. I tu na pewno będzie tych dziabągów o wiele mniej. Sygnał siedemdziesiąt trzy.
To już jak najbardziej może być obrączka. No i teraz dzisiaj w tym zleceniu już zrzeczenie, zderzenie z rzeczywistością, gdzie nie, nie wygląda to tak, że się wchodzi od razu znajduje. Tylko swoje trzeba w nogach wychodzić. Nie. Grosik tym razem. Ładne, stabilne I D. I proszę, no nie. Niech to będzie to. Bo pani biedna się niecierpliwi tak na tym piasku. Cały czas siedzi w nerwach. I w nadziei, czy się uda. Kurde, wykopać coś w tej ziemi to... To jest masakra. Przez to, że jest ta twarda glina, to... To wszystko się skleja w grudki i nie chce wyjść. Dokładnie, jest pięć złotych. Dokładnie. Piąteczka poleżała tu już masakrycznie dużo. Długo, niedużo. Bardzo obiecujący sygnał. Na złotóweczkę. Bardzo obiecujący. Tak może być jak najbardziej kobieca obrączka. Ale tu są takie kamulce i podnieść nieraz takiego to wyzwanie, żeby się wbić pomiędzy nie. Albo to po prostu złotówka. Taka opcja też oczywiście jest. Aj. Niestety. To jest zwykła złotóweczka. Jest taki krótki, urywisty, to znaczy, że jest płytko. Nadal sześćdziesiąt trzy, czyli na złotówkę. No ale... Ale może, może... Jest. Jest obrączka. Ale fart. Ale fart. Dobra, idę nagrać. To wszystko zależy, kiedy był ślub. Bo...
czternastego października dwa tysiące dziewiątego.
Wojciech?
Tak, jest, naprawdę jest. Gdzie, gdzie to jest?
Pani podejmie z sita. <laughs>
Jezus, ja pana uściskam.
Nie ma sprawy, tylko jestem w słonej wodzie cały. Traciłem nadzieję, powiem pani.
Ja też.
<laughs> Że ja już tak patrzę, mówię, kurde, jeszcze zaraz będzie padać i tyle z tego będzie.
Ja też, bo ja tak, bo ja tak patrzę yy, i tak córka mówi, mama to bardziej w tą stronę.
<laughs> No udało się, no. <laughs> Nie ma sprawy. Nie ma sprawy, ale się cieszę, bo już naprawdę straciłem nadzieję. Już mówię, wracam i będę krążył gdzieś tu, bo przecież no i idealnie się udało. <laughs> Detektor trzeba wyłączyć.
Już idę się z panem rozliczyć.
Nie ma sprawy, absolutnie. No.
Dziękuję panu bardzo.
Podoba mi się, nie jechałem na darmo. To jest największa satysfakcja, jak się uda znaleźć. No i niestety, tak będzie wyglądał dzisiejszy dzień, a właściwie to, co z niego zostanie. Czyli montaż i przesyłanie plików z GoPro na telefon. Przynajmniej sobie zaległości nadrobię. Kolejny dzień i tym razem Mazda biedna zostaje sama, a my jedziemy na jeden samochód. Dlaczego tak robimy? Ponieważ jedziemy na Mierzeję, gdzieś okolice chałup i tamtych okolic. Lecę z Chylozaurem, jedziemy tam na jedno auto, bo tam nie ma parkingów. Rower jest spakowany do środka i plan jest taki, że Chylozaur mnie tam wysadzi, ja będę pilnował sprzętu, a on dojedzie sobie rowerkiem. Bo ceny są kosmiczne. Cztery dychy za cały dzień parkingu. Tak mi się dobrze jechało, że nawet zasnąłem i się przeteleportowałem, już w Władysławowie jestem. Idziemy coś zjeść, bo kuchenki zostały wszystko w domu. Nie mamy ze sobą nic do gotowania. Dlatego trzeba iść na kupne, ale to już ostatnie razy i trzeba wrócić do Vanlife'u, bo się człowiek rozleniwia. Idziemy najpierw ze zwykłym sprzętem. Standardowe przejście, które zawsze mi tu na ujęciach pikało. No w tym roku jak na razie jeszcze nie nagrałem pikającego przejścia. Ale co wam miałem powiedzieć? Idziemy z normalnymi detektorami. Fale na kamerach nie wyglądają na aż takie duże. No i trzeba spróbować, czy będzie się dało siedzieć w wodzie normalnie. Jak nie, no to wtedy plan B. O, mimo naszych chęci jednak nie ma sensu siedzieć tutaj, bo szuka się naprawdę ciężko i nieefektywnie. Dlatego lepszym pomysłem będzie przeniesienie się na zatokę. Gdzieś tam chałupy, Jastarnia i tamte okolice. Tam nie ma fal. Popakowani i nie chce nam się z pianek przebierać. Dlatego patent jest dosyć prosty. Wszystko co się da się kładzie na fotel, na to dywanik gumowy. No i powinno nie przemoknąć. Nie ma opcji. Nasze miejsce, które miało być wolne, okazało się zajęte i to tak na ciasno. Dlatego ja tu zostałem z całym sprzętem. Wszystko, co będzie nam potrzebne do poszukiwań, już wywaliliśmy. A Chylozaur pojechał do Władysławowa zaparkować i przyjedzie tu rowerem. No i tu jest zupełnie inny świat. Idealna cisza. Idealnie płaska woda. No i hektary do przejścia.
Możliwe, że będę miał dwa złote, co jak dla mnie w zatoce jest rewelacją, że cokolwiek jest. Bo za każdym razem jak jestem w zatoce, to mówię jedno, że już nigdy więcej tu nie przyjadę, bo to nie na moje nerwy. I potem prędzej czy później tak tu ląduję. I chyba nie kopnięte, bo nie widzę niczego tutaj. A nie, jednak coś jest tutaj. Jednak coś jest tutaj i to jest chyba ten kawałek. Ta, jakiś losowy kawałek blachy po prostu. No dobra, metr dalej taki sam sygnał. I tym razem to będzie dwójka. Czy znowu blacha? Myk i, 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 i. I znowu nic nie widzę. O nie, prawdopodobnie to to. Kawałek stopionej miedzi. No ale tym razem to już musi być pięćdziesiąt groszy. No już by wypadało. Jest, pięćdziesiąt groszy. Pierwsza monetka dzisiaj. Trochę tu poleżało, bo zeszło nalotem, ale tylko z jednej strony. Może się tu zaczną jakieś sygnały. Opłacało się tu przyjść pod pomost. No, wyłaź. Dwie dyszki, razem już siedemdziesiąt groszy. O kurde, patrzcie teraz. Calutka złotóweczka. No trzeba się tu pokręcić przy samym pomoście, bo dalej to jak dla mnie nie ma sensu zatoka w jakikolwiek sposób. O kurde, dwa przedmioty w jednym sicie. Żelazny gwózdek i pięć groszy. Powiem wam, że no to za każdym razem jak jestem na zatoce, to mówię to samo, i, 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 czyli to, że już więcej tu nie przyjadę, ale chyba naprawdę już nigdy więcej tu nie przyjadę. Bo jedyne co mam ochotę zrobić, to teraz się położyć na wodzie i sobie poleżeć. Bo na poszukiwania to za karę miejsce. Przed chwilą z tego dołka wyszła złotówka, a teraz jest sygnał siedemdziesiąt. Wykopany. Możliwe, że to jest piątka. Możliwe, że to jest pięć ziko. Nie, grosik. Jak to po złości. Jeszcze grosik, no ale już mam prawie trzy złote. Muszę się tu pokręcić. Tu gdzie jest koniec tego pomostu, który widzicie. I może coś tu jeszcze wyjdzie w okolicy.
Decyzja podjęta. Decyzja jest taka, że wracamy na Władysławowo jednak. Może fale się w tym czasie uspokoiły. No bo kurde, tutaj to tak na siłę, na siłę i bez efektów. Koniec poszukiwań, rowerek już spakowany do środka, tam z tyłu sobie leży. A my prawdopodobnie wracamy do domu, bo nie ma co. Jest osiemnasta godzina, nie warto już nigdzie wchodzić. Lepiej dzisiaj zrobić sobie przerwę, ogarnąć trochę sobie samochody i na jutro na poważnie już się zapakować i gdzieś jechać, a nie tylko siedzieć w tych samych miejscach. A tak wygląda podsumowanko. Niestety z ostatnich dwóch dni, bo nie opróżniłem mojej torby i się pomieszało. Z bilonu trzydzieści siedem trzydzieści osiem złotych. I jakoś tak. Standardowo nie liczę tych żółciutkich monet. No i zdecydowana większość to jest Władysławowo, bo Zatoka to tylko tam niecałe trzy złote z tego. Biżuteria, też wszystko z morza. Duża, ładna obrączka srebrna. Pierścionek z czymś podobnym do diamentu. Krzyżyk, ten, który widzieliście z Karwi. Medalik. I najważniejsza rzecz. Dwie obręcze, jedna malutka, a druga to jest obrączka gigant. Nie widziałem nigdy czegoś takiego. Zobaczcie, jaka jest różnica. To wchodzi na kciuk i jest luźne, także no wow. Ktoś miał naprawdę gigantyczne palce. A zobaczmy, jak to się przekłada na wagę tych obrączek. Ile waży ta wielka? trzy i pół grama. A ta malutka? trzy przecinek dziewięć grama. Czyli to jest duże, ale cienkie i lekkie. Sreberko z czystej ciekawości sześć gramów. Myk. No i jeszcze to. trzynaście gramów srebra. Tak by się to wszystko prezentowało. Wypad jak najbardziej udany. I to na tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie. Standardowo na koniec ogłoszenia, a jest o czym mówić, bo w tym tygodniu konkurs nie jest na trzysta złotych, tylko na sześćset złotych do sklepu Odynce, a za to już można mieć naprawdę fajne rzeczy, na przykład pointer, plus do tego jeszcze jakieś gadżety. Dlatego warto wziąć udział. A co trzeba zrobić, żeby wziąć ten udział? Standardowa procedura, czyli subskrypcja, łapa w górę i komentarz, który będzie zawierał słowo finał, lato albo odynce, który wam bardziej odpowiada, to sobie użyjcie. Dodatkowo na sam koniec nowością jest też konkurs Uchylozaura na kanale. Do wygrania nagrodę o wartości trzysta złotych to jest e, nie już bonus, tylko on ma chyba zestaw startowy Nokty, coś takiego. Zapraszam do niego na kanał, wbijcie, też macie szansę tam wygrać. U mnie standardowo będzie rozwiązanie konkursu w niedzielę, na live'ie. Ostatnio ten live w końcu się udał, internet już nie był tutaj jakimś problemem, nie stwarzał kolejnych przeszkód, także ten live jest w całości zapisany. No i to tyle. Widzimy się w następnym odcinku, czyli w niedzielę.